Cześć, słuchajcie, witajcie. Jesteśmy na żywo już od 2 minut, przynajmniej jeden ekran był. Ja przełączę się z powrotem na konsolę, Człowiek Armia, zaraz gdzieś tutaj mam... O, okej, i teraz mam obraz samej gry. Więc zaczynamy. Dzisiejszy live jest związany z tym, że mój kanał niedawno przebił 5000 subskrypcji, za co wam bardzo wszystkim dziękuję, którzy się tutaj na razie zebraliście. I jeden z was o tajemniczym imieniu Chris Stwierdził, że chce coś zrobić z tego powodu, więc to on zakupił tą grę, w którą dzisiaj gramy, to on zakupił grę, którą mi przysłał i która zostanie oddana w wasze ręce poprzez zupełnie zewnętrzny serwis, który zajmie się losowaniem. Więc słuchajcie, zasada konkursu jest bardzo prosta. Nie będzie żadnych pytań, nie będzie żadnego kombinowania. Tamten serwis co prawda pozwala robić również różnego rodzaju konkursy, w których są pytania, ale to jest bez sensu. Skoro poza tym, że tworzę ten kanał, jedyną rzeczą, którą zrobiłem, było odebranie paczki związanej z tą grą, więc podobnie chcę wam ją też oddać, więc wystarczy, że wejdziecie o 17:30, mniej więcej o 17:30, na link, który znajduje się w opisie tego filmu i potwierdzicie, że jesteście subskrybentami tego kanału. Skoro to jest live z okazji przebicia 5000 subskrypcji, to logiczne jest, że nagroda powinna iść do osób, które znalazły tą siłę w palcu wskazującym, aby najechać na ikonkę subskrybuj i wspierać mój kanał właśnie w ten sposób. Więc w momencie, kiedy konkurs się zakończy, tam będzie jasno określony czas zakończenia, będzie on trwał dokładnie tyle, ile ten live, minus początkowe pół godziny. W momencie, gdy on się zakończy, strona, na której jest konkurs, automatycznie wylosuje spośród wszystkich osób, które potwierdziły swoją subskrypcję o zwycięzcę. Ja dostanę maila i imię i tym samym będzie z mojej strony kontakt z tą osobą odnośnie adresu, gdzie mam wysłać tą grę. Więc zaczynamy. Divinity Original Sin, gra, w którą sam osobiście miałem okazję zagrać już jakiś czas temu. Chciałem ją kupić dla siebie, więc uwierzcie mi, a może niekoniecznie, wcale niekoniecznie się cieszę, że wam muszę ją oddać, ponieważ jest to RPG z gatunku tych, które bardzo lubię. Więc jest to komputerowy RPG i do tego ze świetną grafiką. Można grać tu w dwie osoby w dynamicznym split screenie, także najfajniejsze w tej grze jest to, że grając nawet z kimś na kanapie, możemy się rozejść w absolutnie różne części świata. Jedna osoba może iść zwiedzać jakieś odległe góry, a druga może iść okradać miasto. Możemy być setki growych kilometrów od siebie i nadal grać zupełnie niezależnie. Co więcej, postacie, które tworzymy nawet między sobą, mają dialogi, więc możemy się wczuć w tą grę, jakbyśmy grali w starego, dobrego książkowego RPGa. Gram na kontrolerze Nacona, nie wiem dlaczego, ale jest, jak zauważcie, jest przełączony w tryb niebieski, więc to jest ten tryb podstawowy. Ciągle się przyzwyczaiłem do tego pada, więc postanowiłem grać na nim we wszystkie gry, w które będę miał okazję zagrać, po to, żeby się po prostu przyzwyczaić.
Witam wszystkich, słuchajcie, jest was już ponad 50 osób, więc nie jestem w stanie każdego po kolei przywitać. Pamiętajcie, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, za niedługo będzie można to zrobić pół godziny po rozpoczęciu, więc zaczynamy, możemy stworzyć dwie postacie. Panienkę, niech będzie Scarlett, wygląd. Ona jest ruda przecież. O właśnie, tak jest. Losowa osobowość, oczywiście, będzie ciekawiej. Głos czarodzieja.
What could that have done? Careful now, that's a trap.
Mam nadzieję, że gra nie jest za głośno. Słuchajcie, jakby co, piszcie, to wezmę, zmienię wtedy.
I may have a blade or two that could use a honing.
O, to wtedy zmienię. Głowa. Ach, kogo ta głowa będzie interesowała i tak będziemy oglądać. Uuu. Jakie to średniowieczne. Płeć kobieta, niech będzie kobieta. Wiedźma, czarodziej, mag bojowy, kapłan, mistrz uroków, mściciel. Jest ok. Po mojemu za cicho. Po mojemu pogłoś sobie ten głośniki. Zaraz. Inkwizytor, rycerz, tropiciel. Strzelec wyborowy, który specjalizuje się w technikach pozwalających przetrwać w niekorzystnych warunkach. Chciałbym kogoś, kto ma lockpiki. To będzie... Złoczyńca? Nie. Skrytobójca też nie. Niech będzie ten, co to było tutaj, tropiciel. Personalizuj swoje postaci, jeśli tylko jeśli dobrze to rozumiesz. Nie rozumiem, więc zostanie tak jak jest. Dziękuję, cofnij. Podstawowe umiejętności. O, leczenie, bardzo dobrze. No i dobrze. Czy chcesz? Nie. Dobrze. Zmień postać. Rozpocznij grę, opcję. Czy wszystkie twoje postacie są już na pewno gotowe? A to... A, okej.
Cześć, witajcie ponownie. Wiecie, że jak coś ma się spierdzielić, to się pierdzieli w najmniej odpowiednim momencie? Mam nadzieję, że mój PC <laughs> wytrzyma tego live'a, bo <laughs> jest masakra. Po prostu przy najważniejszych rzeczach, jak konkursy, jak nadawanie na żywo z komentarzem z targów, zawsze coś się pierdzieli. Kiedy nadaję grę, o której nikt nie słyszał, która nikogo nie interesuje, nagle wszystko działa, ale nie, jak jest konkurs z okazji 5000 subskrypcji, wszystko musi się spierdzielić. Ach, urok martwych rzeczy. Słuchajcie, będę na bieżąco starał się kontrolować to. Mam nadzieję, że to się już nie powtórzy. Nie widzę powodu, dla którego miałoby się powtórzyć. Czekajcie, jeszcze mi tutaj coś, jakieś dziadostwa na PC wyskakują. Ponieważ sytuacja wygląda mniej więcej tak. Używam PC-ta, który wcale nie jest najmocniejszy, do nadawania w jakości, którą widzicie, czyli 720p w 60 klatkach i laptopa do podglądu. Dlatego byłem w stanie z wami się skomunikować, bo gdybym wszystko miał na jednym komputerze, to już by było po kwiatkach. Ja bym sobie grał jeszcze przez następną godzinę, przekonany, że wy w ogóle wszystko widzicie. Więc słuchajcie, przełączam się na konsolę. Czy straciliście dużo? Nie. Straciliście jakieś tam intro, które mówi, że te postacie, którym ja tutaj steruję, przybyły, aby zbadać morderstwo, coś w tym stylu. W każdym razie wątek jak zwykle na początku niezbyt powiedziałbym zawiły, a dopiero później się rozwija, wiadomo, w grę. Jeżeli jest jakiś konkurs, no proszę was, popatrzcie na górną część ekranu. Właśnie dlatego nie chcę nadawać bezpośrednio z konsoli. Co to mamy? Podnieś. Szeroka czaszka. Właśnie dlatego nie chcę nadawać bezpośrednio z konsoli, bo w tym momencie nie byłbym w stanie dać wam takiej informacji. Więc będziecie mogli wygrać tą grę, w którą właśnie gram, dzięki uprzejmości Chrisa.
If I didn't know there were orc ships raiding to the west, I'd mistake this for a placid beach.
Okej.
At least the orcs make a bit of noise when they attack. It's dark-dealing sorcerers that'll strike with neither warning nor mercy.
Bardzo mi się podoba sposób, w jaki gra radzi sobie z ukrywaniem przedmiotów, które mogą nas zasłonić.
Is that a corpse? What's it doing here alone?
What, did you expect it to have an entourage?
Na chwilę obecną nie planuję robić zakupów żadnych gier, ponieważ jestem w trakcie podnoszenia się z finansowych inwestycji związanych z zakupem PlayStation 4 Pro i PSVR. Także na chwilę obecną nie mam... Czekam na Horizon Zero Dawn, czekam na kilka innych naprawdę dużych tytułów, ale poza tym staram się ograniczyć wydatki do minimum.
Okej. Wyszukiwanie. Co tu mamy? Muszle. Nie. Idziemy dalej. Jak widzicie, gra wcale nie wygląda źle. Można swobodnie sobie przemieszczać kamerę. Oczywiście najlepiej wygląda z wysokości. Więc idziemy sobie, zobaczymy, co się tu będzie działo. Jak się przełącza postacie? Nie, to jest tryb walki. Nie. Idziemy dalej. Idziemy dalej.
Source hunters! How did they find us?
Okej.
Take the stone to the temple.
Walka w tej grze jest turowa, co jest jeden z moich ulubionych
Well,
As you say.
typów walki w tego typu RPG-ach. Pomijam gry takie jak Diablo, które są slasherami, ale dobry RPG z dobrą fabułą, z dobrym systemem, dla mnie przynajmniej musi mieć walkę turową, zwłaszcza jeżeli jest widoczny z góry.
arise, fair death.
Pomijam takie gry jak Wiedźmin.
Seize upon our enemies.
Jakie gry fabularne polecam dla jednej osoby? Praktycznie każde gry od Telltale Games. Jeżeli... Dobrze. Mamy naszego Source Huntera. Czy możemy od razu zaatakować? Możemy, bo on jest łucznikiem. Spróbujmy tego tutaj ściągnąć z tyłu. Ładnie. Mogę jeszcze raz? Pięknie. Ty jesteś wojownikiem, więc zobaczymy, jakie umiejętności mamy. Żadne. Atak bezpośredni.
The time of your death is at hand.
I koniec. Zakończyć turę. Przytrzymujemy, koniec tury. W ogóle, mimo że to jest gra pecetowa, naprawdę cieszę się, jak fajnie zostało przełożone sterowanie, bo nie zawsze wychodzi to w taki sposób, że dla nas konsolowców jest to grywalne. Tutaj wypada to naprawdę bardzo dobrze.
Their leader said something about escaping with a stone.
Pozbyto się... O.
Stolen from this dungeon, I imagine.
I teraz to jest ten moment, w którym jeżeli gramy dwoma bohaterami, możemy ze sobą porozmawiać.
Can we get inside?
Widzicie te wykrzykniki? I co jest najfajniejsze, że faktycznie obu graczy może wybierać odpowiedzi.
Those thieves were more than petty criminals. Their leader gave life to the dead. What stone could they have been so keen on taking?
Więc to jest dosyć fajne. Dobra. Nie możemy się. Sprawdźmy, jakie tajemnice skrywa grobowiec. Zgodnie z rozkazem mamy złożyć raport w Cysee. Nie, jasne, że...
Indeed. For all we know, these dark-dealing thieves may be involved with Councillor Jake's murder.
Tak jest. I w tym momencie, grając w dwie osoby, moglibyście nawet ze sobą się pokłócić i tak jak mówiłem, teraz nie mogę tego zrobić, bo gram dwoma postaciami na raz, ale gdyby było dwóch graczy, jeden by poszedł w lewą stronę ekranu, drugi w prawą, w pewnym momencie ekran dzieli się na pół i możemy iść w absolutnie... Czekajcie, czy ja mogę tutaj mapę świata? Legenda, umieść znacznik, przesunięcie mapy. Nie mogę na razie mapy świata, to jest dopiero tutorial. Jeszcze pokażę wam inne fajne rzeczy, które się wiążą z tą grą, ponieważ ta gra jako jeden z naprawdę niewielu RPG-ów komputerowych ma niesamowity poziom interakcji z otoczeniem, który postaram się wam pokazać w momencie, kiedy uda mi się... Czekajcie, przełączyłem sobie widok, bez sensu. Zobaczcie, mamy skrzynię, tak?
Might need to blow this one open.
Skrzynia jest zamknięta. W normalnym RPG-u, w normalnej każdej innej grze musielibyśmy znaleźć klucz, mieć wytrychy, żeby otworzyć. A w tym wypadku, poczekajcie, może mi się uda... Jak się przełącza między postaciami? Niech mi ktoś powie. Postać. Okej, zdobyłem kolejny poziom. Bardzo mi się podoba, co mi to daje. Charakter. Dobra, to mi nic nie dało. O, jest. Mamy postać wojownika, który wiadomo ma ciężki miecz i proszę bardzo, nie możemy otworzyć skrzyni, nie mamy wytrycha, kluczyka. Nie ma sprawy. Otwórz. Nie da się. Za to możemy wziąć, o ile dobrze kojarzę, czekajcie, muszę wejść w tryb ataku. O, jest kwadrat. Interakcja. Można podnieść, patrzcie. Cyk. <laughs> Mam skrzynię. Czekajcie, czy ja mam ją teraz... Co ja mam z nią zrobić? Gdzie ona jest? Gdzie jest mój inwentarz? Pomoc, menu główne. O, tu był inwentarz. Mam skrzynię, jesteś, chodź tu. Opcje. Rzuć. Rzućmy nią w ścianę. Nie mogę. No dobra, to rzućmy ją tu. I teraz ją po prostu zaatakujemy. Tak powinienem zrobić od razu. I dostajemy to, co jest w środku. Proszę bardzo. Co to jest? Czynności. Podnieś. Widzę, że jeszcze się komputer nie zawiesił. Fascynujące. Coś jeszcze? O, płócienny czepiec. Opcje. Podnieś. Ekwipunek. Czy ja mogę to założyć?
Proszę bardzo, wygląd mojej postaci się zmienił. Idziemy dalej. Nic. Sekrety zwojów. To może lepiej niech weźmie je Scarlett. Dobra. Z łuku tą skrzynię. Tak jest. Oddalamy, idziemy dalej. Nie będziemy tracić czasu na patrzenie po skrzyniach.
Careful! There's a mine in the middle of our path.
Nie ma sprawy.
Someone must have an interest in protecting whatever's kept here.
Okej. Czynności. Atakuj. Uuu, za blisko byłem. Wybacz, towarzyszu. Ale żyjesz. O nie, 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 nie. Zapomniałem, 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 że w tej grze można sobie zrobić kuku. Czy mogę się ugasić? Czy jest szansa, abym się ugasił? Zaraz sobie weźmiemy... Czekajcie. Nic. O, skradanie powiodło się. Patrzcie, <laughs> zamieniłem się w kamień. Paladins jest dostępny. Słuchajcie, Paladin jest dostępny w formie zamkniętej na razie.
I've always heard there's typically more to a king's tomb than meets the eye.
It could be a myth, or it could be our lucky day.
Uuu, grobowiec. Powalający grot. Legendy głoszą, że w jednej strzale można zamknąć moc potężnego jelenia. Jasne, że bierzemy. Co jak co, ale potężnego jelenia nikt nie odmówi. Spróbujmy to otworzyć, nie? O, muchomor czerwony, bardzo dobrze. Opcje. Czytaj. Grabarzu imieniem Raquim. Zajmij się grobami w przedsionku, nim przejdziesz do pomieszczeń położonych głębiej, aby przejść, stań po przycisk stojący po prawej stronie. Okej. Gdzieś tutaj jest przycisk, dobrze, ale tu mamy jeszcze skrzynię, którą otworzymy, rzecz jasna. Oj, nie, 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 tobą nie otworzymy. Chodź tutaj. Rodrik. Będziesz pół roku strzelała z łuku do tej szkatuły, zanim się rozwali.
Czy znam grę Battleborn? Znam grę Battleborn. Grałem w zamknięte i później otwarte beta testy. Trochę to potrwa. Ale jestem w takim razie ciekaw, co tam w środku jest, więc otwórz. Ojej. Atakuj. Ciekawe, czy jakbym rzucił ją w ogień, to by się spaliła. Dobra. Pierdzielić to. Pierdzielić cię. Mam w dupie cię, skrzynio. Idę sobie szukać bardziej łatwych skrzyń. Takich chętnych. Dobra, idziemy się przedostać do następnego przedsionka. Ja bym jednakowoż jeszcze wziął się uzdrowił. To nie. To też nie. Opcje na pewno nie. Cholera. Skomplikowane są te gry. A, jest. Leczenie. I rzucamy czar na siebie. Oczywiście, że na siebie.
First aid!
A, żeś se pomogła. Niech cię cholera weźmie. Tutaj kolejna skrzynia też olewamy. Idziemy sobie dalej. Czy nagrałbym Battleborna? Nie nagrałbym, ponieważ nie kupowałem tej gry, bo w momencie, kiedy brałem udział w zamkniętych beta testach, ta gra mnie do siebie nie przekonała.
I've spotted something interesting.
Uuu, otwieramy. O, i zobaczcie, to jest ten motyw, który mi się w tej grze niesamowicie podoba. Normalnie w większości gier byłby jakiś dziwny efekt, kiedy te mury stają się przeźroczyste, a tutaj one tak bardzo, powiedziałbym, magicznie odsłaniają się, co jest bardzo klimatyczne, przynajmniej dla mnie. Zamknięte, okej.